Na terenach przy Szkole Podstawowej nr 10 w Tarnobrzegu zorganizowano kolejny piknik rodzinny. W tym roku motywem przewodnim wspólnej zabawy był Dziki Zachód. W ramach pikniku zbierano pieniądze na rozbudowę szkolnego systemu monitoringu. W tym celu przygotowano wiele atrakcji oraz bardzo bogatą ofertę dla gości w każdym wieku.
Fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego.
Pikniki rodzinne organizowane przez szkołę na największym tarnobrzeskim osiedlu to już wieloletnia tradycja. W tym roku okazja do integracji i wspólnej zabawy była wyjątkowa. Piknik został zorganizowany dokładnie w Dzień Matki. Szkoła Podstawowa nr 10 przygotowała bardzo bogaty program, by każdy znalazł tu coś dla siebie.
Dla nas to jest duże wydarzenie i właśnie naszym celem jest nie tylko oczywiście zebranie jakichś środków, bo to jest oczywiście piknik charytatywny, natomiast przede wszystkim takie zintegrowanie ludzi, bo jest czymś naprawdę pięknym, że ludzie chcą się ze sobą spotkać i ze sobą pogadać, skorzystać z różnych tutaj fajnych atrakcji, pokazać talenty dzieci i taki jest generalnie cel. Jeżeli przy okazji uda się realizować jakieś cele szkolne, to będziemy tylko bardzo szczęśliwi, ale przede wszystkim cieszymy się z tego, że jest nas tutaj tak dużo i tak się dobrze bawimy.
W tym roku to jest, wypadło akurat, że to jest 26 maja, więc Dzień Mamy, dzień szczególny, dlatego też tutaj organizujemy specjalny konkurs dedykowany dla mamy i dla dziecka, którą nagrodą główną jest sesja zdjęciowa w naszej szkole. Poza tym, tak jak co roku, mamy wiele atrakcji, kiermasz ciast, kawiarenka, grill, kiermasz książek, loteria fantowa.
Pogoda była idealna, co w połączeniu z rozbudowanym programem zachęciło do wspólnej zabawy setki osób. Poza świętowaniem Dnia Matki w tym roku wybrano także bardzo ciekawy motyw przewodni. Zadbano o odpowiednie przebrania, gadżety oraz atrakcje.
Motyw przewodni, no to jak widać po mnie Dziki Zachód. Chcieliśmy, żeby tak było trochę przy okazji na wesoło i trochę z dystansem do siebie. Ja na przykład dzisiaj mam poczucie, że jestem tutaj incognito, bo mało kto mnie rozpoznaje. I może o to chodzi. <laughs> Jest fajnie.
Staraliśmy się troszeczkę wprowadzić takich elementów Dzikiego Zachodu. Tam jest fotobudka, w której można sobie zrobić zdjęcie. Też dzieci, które występowały i będą występowały, mają elementy właśnie z Dzikiego Zachodu, także w tym roku to jest Dziki Zachód.
Na scenie zaprezentowali się uczniowie szkoły podstawowej oraz przedszkolaki. Poza śpiewem był także taniec oraz pokazy karate. Jak zawsze na tego typu piknikach obecne były służby mundurowe, a wielkim powodzeniem wśród najmłodszych cieszyły się dmuchańce. Poza integracją i dobrą zabawą w tym roku zbierano również pieniądze na ważny cel.
Celem jest Modernizacja, rozbudowa systemu szkolnego monitoringu wewnętrznego i zewnętrznego. Chcemy w ten sposób zwiększyć poziom bezpieczeństwa naszych dzieci i w ogóle całego obiektu. No to są ogromne pieniądze, ale systematycznie od poprzedniego roku kalendarzowego próbujemy ten cel realizować w oparciu o środki budżetowe, ale przede wszystkim zewnętrzne, sponsorskie i tego typu właśnie poprzez takie eventy jak ten dzisiejszy.
Te pieniądze, które uda nam się zebrać, chcemy przeznaczyć na sfinansowanie monitoringu w naszej szkole. Monitoring jest ważny ze względu na bezpieczeństwo naszych dzieci, więc tutaj chcemy to rozbudować i chcemy to dokończyć, tą inicjatywę, którą już zaczęliśmy. I dlatego ten piknik też jest właśnie, chcemy, żeby się przyczynił do tego.
Wszystko było możliwe dzięki dużej mobilizacji rodziców, nauczycieli oraz sympatyków placówki. Dzięki temu pozyskano wiele ciekawych fantów na loterię oraz nagrody za udział w konkursach. Wiele osób poświęciło także swój czas, piekąc chociażby ciasta na kiermasz.
Tutaj wielkie ukłony pod adresem Rady Rodziców, bo to jest inicjatywa, pikniki są inicjatywą Rady Rodziców, oczywiście przy dużym wsparciu nauczycieli, których można spotkać na naszych stoiskach i wszędzie tutaj dookoła, ale przede wszystkim jesteśmy ogromnie wdzięczni tym osobom, które tutaj dzisiaj chciały przyjść i z nami się bawić i przy okazji oczywiście to i owo zjeść i zostawić trochę pieniążków na dobry cel.
Dla rodziców i dziadków była to jedna z tych okazji, by zobaczyć występy swoich pociech. Dla szkoły była to z kolei okazja, by pokazać talenty dzieciaków oraz efekty codziennej pracy. Największą atrakcją pikniku było kino plenerowe.
To jest dla nas ogromne wydarzenie, bo tak naprawdę dedykowane nie tylko dla rodziców i dzieci naszej szkoły, których tak chcemy zintegrować, ale też również dla osób mieszkających na osiedlu Serbinów. Ten piknik tak naprawdę to jest organizowany już od kilku lat w naszej szkole i chcemy kontynuować tą tradycję.
Po drodze szukam przyjaciela, co cel wędrówki za nim znam, który nie musi spać w hotelach, wolny mak.